Macocha Niezgółka i siedem demoludków. Bajka dla dorosłych według braci Grimmów. Do rzeczywistości zbliżył i unowocześnił Wiktor Trościanko.
Któż z was tej bajki nie zna? Wszyscy ją znacie. Zła macocha, królewna Śnieżka, siedem krasnoludków i wspaniały królewicz, dzięki któremu wszystko dobrze się kończy, aby dzieci mogły grzecznie zasnąć. Bo to bajka dla dzieci. Znamy ją z opowiadań, z książki, z kolorowego filmu i jego melodii. Rzeczywistość nie jest tak daleka od fantazji bajek, jakby się zdawało. Tylko ta rzeczywistość, czyli życie, z upodobaniem przerabia bajki po swojemu. Często na opak. Łatwo baść się baje, trudno rzecz się staje, przypominają nam w każdej niemal bajce. Opowiemy więc wam, jak się rzecz stała w kraju nie za siedmiu górami, tylko w tym najbliższym. Jak życie opowiedziało i dalej opowiada bajkę o macosze, krasnoludkach i Śnieżce. Uwaga, zaczynamy!
Nazywali ją Niezgółka, bo każdemu o byle co mówiła: ty Niezgóło. Kiedyś pewnie nie była tak brzydka, ale teraz była szpetna, choć bardzo zarozumiała i nie mogła ścierpieć, że inni nie są tak szpetni jak ona. W czasach swej pierwszej młodości poślubiła urodziwego wdowca z córeczką. Wdowiec był biedny, ale pisał ładne wiersze, grał i śpiewał. Nazywał się Stanisław Wolny. Wolny to było jego nazwisko. A córeczka miała na imię Pola. Tak jak pola, zielone na wiosnę, złote i srebrne latem i białe zimą.
Pola, Polka, Poleczka nazywał ją ojciec i mawiał, że największe jej bogactwo to nazwisko Wolna. A że była ładna, macocha jej nie cierpiała. Mężowi też zatruwała życie, że tylko gryzmoli wiersze. Coraz częściej mawiała mu: ach ty niezguło, aż mu życie do reszty zatruła. W okolicznościach bliżej nieznanych Stanisław Wolny, poeta, mężczyzna wielkiej urody, umarł. A ludzie powiadali, że Niezgółka macocha pewnie mu do tego własnoręcznie pomogła.
Pozwólcie, moi drodzy, że się wtrącę i przypomnę, że to dopiero wstęp do bajki dla dorosłych. Wstęp, że tak powiem, realistyczny. Teraz zaczyna się wątek baśniowy.
Po śmierci Wolnego Niezgółka zawarła w ościennej stolicy Związek Radziecki. I dopiero z tego związku urodziło się kolejno 7 niemowląt płci męskiej. Trudno jednak było ich nazwać chłopcami, bo nie wyrośli. Pozostali karłowaci. Tacy jak pokraczne kosodrzewiny, co już gruntu pod korzeniami nie mają, tacy szpetni jak matka, która w swoim nowym związku jeszcze nabrała szpetoty. Miała piersi na świecie, wąskie gardło, niską stopę życiową i najróżniejsze przejściowe braki, o których można by było długo mówić, a może nawet bez końca, jako że te braki wcale się nie kończyły. Z czasem szpetne niemowlęta wydoroślały, stanęły na własnych nogach, zdobyły własną osobowość. Nazwano je demoludkami. Nie trzeba dodawać, że ta szpetna rodzinka nienawidziła Poli Wolnej i robiła wszystko, aby jej się pozbyć. Macocha Niezgółka w tym czasie, właśnie na skutek tego związku w ościennej stolicy, rządziła całym krajem, a jej 7 demoludków kierowało resortami. Jeden nazywał się Ważniak, towarzysz Ważniak. Z całej postaci urosła mu do niebywałych rozmiarów głowa, ale tylko dlatego, że mu tam uderzyła sodowa woda. Drugi nazywał się Ciemniak. Towarzysz Ciemniak kierował resortem oświaty. Trzeci, Mętniak, towarzysz Mętniak był szefem ideologii. Czwarty, Tajniak. Towarzysz Tajniak był szefem bezpieczeństwa. Z całej postaci miał karykaturalnie rozwiniętą prawą rękę do bicia i prawe ucho do podsłuchu. Piąty nazywał się Ponurak i był szefem od jubileuszów. Szósty, Sztywniak. Towarzysz Sztywniak poszedł w dyplomaty.
Wreszcie siódmy demoludek nazywał się po prostu Cwaniak i nic nie robił, bo twierdził, że robota to dla frajerów. Żył z afer gospodarczych.
Tak to życie zamieniło bajkowych krasnoludków w zespół, czyli kolektyw nowoczesny, postępowy, ze Związkiem Radzieckim na czele. Jakie w tym wszystkim były losy Poli Wolnej, pasierbicy złej macochy Niezgółki, zaraz się dowiemy, bo właśnie zbliżamy się do pewnej uroczystości państwowej, do pewnego jubileuszu. Słuchacze zapewne pamiętają, że w bajce braci Grimmów dużą rolę odegrało magiczne zwierciadło, w którym przeglądając się macocha pytała.
Zwierciadełko, zwierciadełko, powiedz przecie, kto najpiękniejszy jest na świecie?
A zwierciadełko Grimmów odpowiadało.
Królowo, jesteś piękna, jak gwiazdy na niebie, ale Śnieżka jest 1000 razy piękniejsza od ciebie.
W naszej bajce i trochę podobnie, i trochę inaczej. Niezgółka zamiast zwierciadla miała tak zwane masowe środki przekazu, które zawsze odpowiadały, że macocha jest najpiękniejsza i najlepsza na świecie.
Nadszedł uroczysty dzień jubileuszu tysiącznego przemówienia Niezgółki. Cały naród, zagnany przez demoludka Tajniaka i jego podwładnych, stanął jak jeden mąż na placu Defilad, przyozdobionym odpowiednimi portretami. Orkiestry na zmianę grały krzepiące marsze. Momentem kulminacyjnym było pojawienie się macochy Niezgółki w otoczeniu 7 demoludków. Tłumy się zakołysały na dany znak i kołysząc się bez przerwy śpiewały.
Tymczasem na mównicy, zwanej Trybuną Cudów, mocną, choć niską stopą życiową, stanęła Niezgółka i wypinając piersi na świecie, tak zaczynała mówić.
Towarzysze i obywatele, ilemżem to razy już wam mówiła, że przekroczymy plany. I przekroczyliśmy. Towarzysze i obywatele, w ostatnim moim przemówieniu mówiłam, że dogonimy i przegonimy, że będzie 150 do 200% na głowę. Lepiej niż było. I czyż nie jest? Czy ktokolwiek z was śmie powiedzieć, że nie jest? Tajniak, przygotować aparaty. No, nie widzę ani jednego głosu sprzeciwu. Naród cały jednomyślnie uznaje, że tylko pod naszym przewodem może maszerować ku świetlanej przyszłości ze Związkiem Radzieckim na czele. A teraz otwieram część artystyczną na cześć naszego jubileuszu. Ponurak, otwieraj!
Towarzysz Waźniak odczyta okolicznościowy list do naszej ukochanej.
Ty wiesz, że nie chwaliłem wielkich tego świata.
I ten list dziś do ciebie nie dlatego piszę, że stoisz w ostrym świetle niby na cokole. Wszyscy na ciebie patrzą, wszyscy ciebie sławią. Ale kiedy mi ciężko i kiedy się gubię, myślę zawsze o tobie. Wiem, że ty tak samo kochasz Polskę szeroką i tych prostych ludzi, którzy nową ojczyznę z wysiłkiem budują. I wiem, że ty masz rację.
A teraz przemówi w imieniu najszerszych mas ludowych dziewczyna traktorzystka.
Pluska strumyk w gaju, kwitnie jarzębina, traktor w polu orze, śmieje się dziewczyna, śpiewa słowik w sadzie, księżyc w stawie pływa, zorałam murk tyle, takam dziś szczęśliwa. Chciałabym się zmienić w szczero-srebrny księżyc, żeby jej belweder w Warszawie osrebrzyć. Nie jestem słowikiem, w księżyc się nie zmienię, lecz będę traktorem głębiej orać ziemię.
W dalszym ciągu uroczystości ku czci towarzysz Tajniak opowie wam, towarzysze i obywatele, swój sen. Sen Tajniaka.
Towarzyszom z bezpieczeństwa dedykuję. A sen miałem taki. Serce krzyczało, patrz, patrz w oczy. A majorowi chciało się spać. Tyle nocy niedospanych, mętnych, poplątanych, od dymu ciasnych. Wyprowadzić, rzekł konwojentom. I zasnął. Śpij, majorze, świt niedaleko. Widzisz, księżyc zaciąga wartę. Któryż to rok już nie śpi bezpieka, strzegąc ziemi panom wydartej. Brnęła noc przez serce, przez rżyska, kolejami się snuła po torach i przyszedł towarzysz Dzierżyński do towarzysza majora.
Dzierżyński patrzył, jakże ojczysta noc za oknem drzewa kołysze. Cóż, jestem stary czekista, a zazdroszczę wam, towarzyszu, zazdroszczę wam nocy łódzkiej, tej na Piotrkowskiej i tej w oczach znajomej, ludzkiej, niespokojnej, bezpieczniackiej troski. Major pięści zaciska, a pięści ma mocne, ciężkie. I idzie Feliks Dzierżyński z majorem przez gmach bezpieczeństwa.
Dziękujemy towarzyszowi Tajniakowi za jego piękny sen, który nam opowiedział z honorem. Na zakończenie tego wzruszającego hołdu mas ludowych dla nas, dla władzy, chór traktorzystów wykona pod komendę towarzysza Mętniaka pieśń traktorzystów.
Nasze konie nie cuchną potem, nasze konie śmierdzą oliwą. Cóż, że w twarz ściepnie słota, gdy się motor pod nogą, jak pies posłusznie do biegu zrywa. Naszym koniom weterynarz nieznany, naszym koniom grzebie w brzuchach mechanik.
A tymczasem korzystając z zamieszania oraz zgrupowania tajniaków na uroczystości ku czci, Pola Wolna uciekła z domu macochy. Mając do wyboru sen tajniaka, wybrała wolność. Tu odwołajmy się do tekstu braci Grimmów, aby oddać złość macochy.
Przeraziła się, zżółkła i zzieleniała ze złości. A złość i zazdrość wciąż rosły i rosły w jej sercu jak trujące ziele, aż wreszcie nie miała już nocy spokojnej.
Przywołała demoludków i rzecze.
Takieście to niezguły! Taka to wasza operatywność! Jak mi nie znajdziecie tego bękarta, tej wolnej, każę was zdjąć! Zrobię jej taki proces pokazowy, że sobie ruski, to jest, chciałam powiedzieć, polski miesiąc przypomni. No, jazda!
Rozbiegły się demoludki na wszystkie strony świata, a nawet więcej niż na wszystkie, bo stron świata jest 4, a demoludków, jak mówi bajka, było 7. Pobiegli więc na czele swych chłopców Ważniak i Sztywniak, Mętniak i Ciemniak, Tajniak i Ponurak. Cwaniak pozostał, aby pisać do masowych środków przekazu reportaże z pościgu i przygotowywać się do sprawozdań z sali sądowej przyszłego procesu. A tymczasem Pola wolna
Ino, fiołecku leśny, czemu się nie ozwinął wcześniej? Inoś cekol, ja z rosa zędzie, ja z dziewczyną za insego wyjdzie.
szła polami i lasami, błąkała się, uciekając po kamieniach i przez ciernie. Był już wieczór, gdy ujrzała maleńki domek i weszła do niego, chcąc odpocząć. W domku tym wszystko było tak proste, czyste i miłe, że nie da się opowiedzieć.
Domyślacie się, drodzy słuchacze, że był to dom krewnych ojca Poli. Mieszkańcy tego domu, jak ci z bajki Grimmów, wydobywali z ziemi cenne, lśniące kruszce. Kiedy się ściemniło, wracali z pracy, a zastawszy Polę, kładli przed nią po kolei swoje skarby, mówiąc.
Nie ma tu nic szczególnego, żadnych tu dziwów świata, fundament skalnych odłamów, z płazów świerkowych chata.
A drugi z wolnych brał do rąk skrzypce, wodził smyczkiem I mówił.
Dylu, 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 ma skrzypeczko mała, tyś mi tylko jeszcze jedna w życiu pozostała. Mam ci dwa patyki, z tylu bogactw, z tylu. Cóż mi ludzkie krzyki, syki, dylu, dylu, dylu.
I tak po kolei, jeden po drugim, składali przed Polą swój dzień przeżyty, swe myśli, marzenia, tęsknoty, barwne jak rajski ptak. Pozostała Pola u krewnych wolnych.
Całe armie tajniaków wytężyły kolektywne ucho, węszyły kolektywnym nosem i nic. Tego domu znaleźć nie mogli. Na to nie mieli węchu, słuchu, na to wzrok ich był ślepy.
Zatrzęsła się ze złości macocha. Dniami i nocami nie mogła znaleźć spokoju i myślała tylko o tym, jakby pasierbicę schwytać i pozbawić wolności. Niech się wtedy nazywa wolna, jak ją posadzę za kratami, mówiła do siebie. Zawiódłszy się jednak na swym aparacie, który nie nadążał, po namyśle postanowiła sama zająć się poszukiwaniem. Weszła więc do tajnej komory, gdzie nikt nie wchodził, i tam, przy pomocy przodującej nauki radzieckiej, wyprodukowała trujące jabłko. Wyglądało ślicznie. Z jednej strony czerwone, z drugiej białe. Biało-czerwone. Zatrute było tylko z jednej strony. Dla dodania mocy zatrutemu jabłku powtarzała macocha wiersz dialektyczny.
Dialektyka się schyla nad naszą epoką, jak nad rodzącą lekarz niemożliwość. To metafizyka. Metafizyka lże, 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 lże.
Przebrana za matkę ojczyznę, przyszła macocha do domku wolnych, gdy mężczyźni pracowali w kopalniach drogocennego kruszcu. Zapukała do drzwi.
Nie mogę wpuścić nikogo.
Jabłka sprzedaję, jabłka, biało-czerwone, rumiano-śnieżne, jabłka zdrowe na cerę, wpuść mnie, panienko, jabłko to nie trucizna, ja niebezpieka, popatrz przez okno, widzisz, kroję jabłko na dwie części, ja jem tę połówkę czerwoną, a ty zjesz białą.
I ogarnęła Polę taka ochota na jabłko, taki poczuła apetyt, że otworzyła drzwi, wzięła z rąk kobieciny białą połowę, podniosła do ust i padła bez tchu.
Bo w rodzinie wolnych rozwaga i przezorność nie były cnotami z dziada pradziada. Nieraz ich oszukiwano, nieraz żalowali po szkodzie.
Tym razem już nie pomogą ci żadne zaklęcia. <laughs> To już mamy z głowy.
W tym miejscu bajka powinna się skończyć, bo Pola Wolna wprawdzie nie umarła, ale pozostała w letargu i nikt nie mógł się jej dobudzić. Najczulsze słowa, zaklęcia, obietnice.
Dam tobie cały łańcuch chceń i chęci, promieni siedem dam tobie tęczowych i tę ogromną księgę bez pieczęci, którą przewiewa wiatr. A będziesz z owych, co jako duchy noszą się osobne po niedotkliwych falach zaświatowych.
Pola Wolna nadal leży w letargu. Ale od czegoż ruchome granice rzeczywistości? Życie zbliżone do bajek, a bajki do życia. Więc i ta skończy się kiedyś tak, jak się kończyły bajki dla dzieci, którym mówiliśmy, że piękno i dobro zawsze zwycięży, że słowo prawdziwe zmartwychwstaje. Macocha i demoludki któregoś dnia znikną jak zły sen. Demoludki tak skarleją, że przestaną istnieć. Ważniak pęknie od swej ważności, ciemniak utonie w morzu ciemnoty, sztywniak zesztywnieje na kości, tajniak zacznie śledzić sam siebie, o ponuraku i mętniaku ludzie zapomną. Może tylko jeden cwaniak przetrwa i napisze, jak skończyła Macocha Niezgółka. Wtedy przeczytamy epilog i tej bajki.
Oniemiała ze strachu i przerażenia. I nagle stała się tak brzydka, tak potwornie brzydka, że nikt nie mógł na nią patrzeć, a ona sama nie chciała już przeglądać się w zwierciadle. Z krzykiem pobiegła przed siebie i ukryła się w wielkim, gęstym lesie. Nikt jej już więcej nie widział i nikt nie wie, co się z nią stało.
Była to bajka dla dorosłych pod tytułem Macocha Niezgółka i siedem demoludków. Autorem audycji był Wiktor Trościanko. Realizacja Jacek Machniewicz. Tu rozgłośnia Polska Radia Wolna Europa w programie świątecznym.